Siema, dzisiaj specjalnie dla jednego z użytkowników YouTube'a e, o moich kartach Naruto, które kupiłem jakiś czas temu. Na razie są to jedyne karty, jakie mam, czyli tutaj to, co widać. E, deck tematyczny z Sasuke Approaching Wind. Tak to wygląda. Kupiłem je dosyć dawno temu, parę miesięcy, w sumie jakieś pół roku. Do mojej po prostu kolekcji, żeby mieć. A teraz zaczynam zbierać karty Naruto na poważnie. Więc jeżeli chcecie się wymieniać czy coś, to piszcie. A na pewno się dogadamy. Tak wygląda w środku. Kart nie ma, bo są z boku, zaraz wam pokażę. Tutaj są takie znaczniki, Turn Maker. To można wszystko wybić i ma, wtedy są takie postacie. Kwadraciki, nie wiem do czego to jest, bo nie umiem w tą grę grać, tylko po prostu karty zbieram. Tutaj oczywiście Game Guide z Naruto. Książeczka cała. Tutaj jest plansza rozkładana. Jeszcze większa, ale się nie zmieści, to nie będę rozpakowywać. Tutaj jakieś tam pytania były bzdurne dodane. A tutaj dodatkowa instrukcja po polsku, jak grać w tę grę. Jest to jeden, tak jak mówiłem, deck tematyczny, tylko i wyłącznie. Więc może pokażę, jakie tam były karty. Pierwsza to Sasuke, świecąca, Naruto, Naruto, Itachi, Karashi, Karashi, Kurosugi Gang, drugi raz, Ranmaru, Opening Sharingan Eye, znowu, tutaj następne jutsu, Fireball Jutsu, tutaj karta Shikamaru i Chojiego, jak widać, Itachi, Shadow in, in the Moonlight, następna, to są karty pomocnicze albo jutsu, najczęściej. To jest akurat karta ninja, o ile się nie mylę. To już chyba jutsu. To też jutsu. O, to jest fajna karta, Sasuke Chidori. Tutaj znowu Kakashi, to już jest karta ninja. Orochimaru, Zabuza, Mikoto Uchiha, Uchiha, <laughs> Fugaku Uchiha, Kisame Hoshigaki, Sasuke, Sasuke, Misumi, Haku, Isaribi, Akamaru, znowu Dosu Kinute, Isaribi, Kiba Inuzuka i Zaku Abumi. Tak wygląda cały deck tematyczny Approaching Wind z Sasuke. Jest to jedna z początkowych serii, tak mi się wydaje. Teraz, o ile się nie mylę, są już dwadzieścia dwie serie. To jest jak jedna z początkowych, bo dawno ją kupowałem. Teraz niedługo mam zamiar zacząć zbierać karty Naruto porządnie i będę zamawiać karty z eBaya, bo w polskim sklepie internetowym jest, są tylko karty w jednym i jest ich mało, jakieś dziesięć rodzajów, więc to nie jest dużo. Niedługo następne filmiki, komentujcie, subskrybujcie i klikajcie kciuk w górę. Jeżeli chcecie się wymieniać kartami Naruto albo yy, chcecie kupić karty Pokemon lub wymienić się Pokemonami za karty Naruto, to piszcie. Wszystko w, na temat wymian Pokemon we wcześniejszym moim filmiku. Na razie.